Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Po raz kolejny, tym razem mamy Mazdę CX-5, no ale wypadałoby, żebym się przedstawił. Jeśli Państwo mnie jeszcze nie znają, nazywam się Kacper Gąska, pracuję w firmie Bednarscy Spółka Jawna i zajmuję się sprzedażą samochodów używanych. Firma Bednarscy zajmuje się, jest dealerem dwóch marek japońskich, w tym marki Toyota, i właśnie w ramach programu Toyota Pewne Auto sprzedajemy m.in. ten pojazd, który wbrew pozorom jest samochodem używanym. Używanym to może pewne nadużycie, gdyż ten samochód przejechał naprawdę niewiele. Proszę Państwa, przebieg tego samochodu to 5000 km. Jest to samochód nasz w salonie Mazdy używany jako samochód testowy. Po prostu klienci tym samochodem mogli poznać zalety tego pojazdu, zalety modelu, jakim jest Mazda MX-5. Przepraszam, MX-5 nie, oczywiście, bo jest to SUV, a nie samochód sportowy, tylko CX-5. Samochód z minimalnym przebiegiem, samochód, no cóż, spełnienie marzeń wielu użytkowników, a mianowicie co? SUV, to co jest teraz bardzo modne, plus do tego silnik diesla, 2,2 litra, do tego dosyć mocny ten silnik, bo generujący moc 175 koni, do tego wszystkiego automatyczna skrzynia biegów. Czego chcieć więcej, proszę Państwa? Nic więcej. Wersja SkyPassion, najbogatsza wersja, jaką tylko możemy sobie tutaj wymarzyć w wypadku tego modelu. I cena, jaką proponujemy za ten pojazd, to jest 147 900 zł. Jest to znacznie niższa cena niż w wypadku takiej sytuacji, że Państwo sobie konfigurują całkiem nowy samochód. Co Państwu później jeszcze pokażę, bo mam tutaj konfigurację przygotowaną dokładnie na ten samochód, dokładnie z takim samym wyposażeniem. Przekonają się Państwo, że cena 147 900 zł nie jest w żadnym wypadku ceną wygórowaną. Zaraz Państwu pokażę, jak samochód wygląda z zewnątrz i z prawdziwą ochotą pokażę Państwu, jak samochód wygląda w środku, bo pogoda dzisiaj nie rozpieszcza. Ale zanim ta przyjemność mnie spotka, przedstawię, jeszcze obejdziemy samochód z zewnątrz. Proszę Państwa, wygląd zewnętrzny. Samochód prezentuje się naprawdę ciekawie. Kolor biały, dodatkowo ciemne elementy charakterystyczne dla SUV-ów, takie jak nadkola czarne, ciemne felgi, przyciemniane tylne szyby. Spójrzmy tak z większej odległości, jak to wygląda. Źle wygląda? No chyba nie. Chyba wygląda naprawdę dobrze. Mieliśmy nawet taką osobę, która oglądała ten samochód i się pytała nas, czy naklejki możemy zostawić na tym pojeździe, bo bardzo do niego pasują. No oczywiście część naklejek możemy zostawić, natomiast osoba, która sobie tego nie życzy, możemy te naklejki usunąć i po prostu nie będą one na samochodzie, nie będzie ich po prostu, nie pozostanie po nich żaden ślad. Napęd na cztery koła, o tym być może nie wspomniałem wcześniej. Czujniki parkowania, mamy tu jeszcze pewne elementy dołożone, jak na przykład tutaj taka listwa Do tych elementów jeszcze wrócę, co tutaj ten samochód ma, mimo że to już jest wersja wszystko mająca. No to proszę Państwa, w dzisiejszych czasach nie ma sytuacji, że nie da się jeszcze czegoś do samochodu dołożyć i do tego samochodu sporo zostało jeszcze dołożone. Tak samochód prezentuje się z zewnątrz, czujniki parkowania z przodu również. Samochód praktycznie nowy. No teoretycznie, proszę Państwa, 2015 rocznik, kilka miesięcy użytkowania i już jest samochodem, jakby nie patrzeć, używanym. No i aha, no może tutaj jeszcze pokażę kamerą, pokażę kamerę. Mianowicie kamerę cofania, no ale to bardziej interesuje nas, jak to funkcjonuje, a nie jak to wygląda z zewnątrz, prawda? Może tutaj na zestawieniu z tą naszą tablicą Toyota Pewne Auto mogą Państwo jak gdyby lepiej dostrzec, jaki to jest kolor. To nie jest taka czysta biel, ona jest tak leciutko przełamana. No i proszę Państwa, przestrzeń załadunkowa, przestrzeń bagażowa. Naprawdę tutaj sporo tego miejsca jest. W SUV-ie jest to rzecz na pewno bardzo istotna. Siedzenia dzielone w stosunku 40%, 40% i 20%. Widzimy tutaj możliwość szybkiego składania tych siedzeń. Jedno pociągnięcie, bach, siedzenie leży. Mamy tutaj też taką roletę, która nam nie będzie utrudniała życia przy załadunku, że musimy podnosić roletę, czy tam na jakichś sznureczkach. Nie, to jest elegancko tutaj przypięte. Bardzo praktyczny patent Mazdy. Pod spodem, co mamy? Zestaw naprawczy. Oczywiście można dokupić u nas koło zapasowe tego samochodu, nie ma żadnego problemu. Mamy tutaj takie jeszcze dodatkowe listwy. Wszystko to bardzo ładnie tutaj wygląda. Oczywiście nic tutaj tym samochodem nigdy nie było przewożone, więc ciężko tutaj dopatrywać się jakichś śladów uszkodzeń. Przesuwamy się ku tylnej kanapie. No i tu już widzimy pełne rozpasanie, tak. Wszystko jest bardzo estetycznie tutaj wykończone. Oczywiście siedzenia pokryte skórą, oczywiście isofiksy. O tym nawet nie wypada mi chyba wspominać. Złożę to siedzenie, które przed chwilą rozłożyłem. Oczywiście podłokietnik. Jakżeżby inaczej. Wszystko to bardzo prosto tutaj składane, rozkładane. Mogę to robić jedną ręką, no bo w drugiej oczywiście trzymam kamerę. Nic tu oczywiście poniszczone nie jest. Samochód pachnie nowością. Bezkluczykowy dostęp do pojazdu. Nagłośnienie Bose.
Opuszczane elektrycznie szyby, regulowane i składane lusterka. Poszczególne systemy dostępne w tym samochodzie. Widzimy, że jest alarm, istotny w kontekście ubezpieczenia choćby pojazdu. Czujnik martwego pola, asystent pasa ruchu, system start-stop. Tutaj Mazda ma wyjątkowy ten system start-stop. Osoby zainteresowane zachęcam do tego, żeby się dopytać, czym on się charakteryzuje. Mamy tutaj oczywiście też elektrycznie sterowane siedzenie kierowcy. Także tutaj odcinek lędźwiowy, pamięć ustawień i z prawdziwą przyjemnością wskoczyłem do środka, proszę Państwa. Najchętniej spędziłbym tu więcej czasu, ale nie będę trężył tego czasu nadmiernie. Proszę Państwa, no kierownica wielofunkcyjna, oczywiście tempomat, oczywiście, jak już wspominałem, automatyczna skrzynia biegów, oczywiście znany z Mazdy system sterowania multimediami, nawigacją itd. itp. Podgrzewane, proszę Państwa, siedzenia, wyświetlacz. No teraz on wygląda, powiedzmy sobie, jak to wyświetlacz. Ważne, że możemy stosować również płyty CD, co nie jest takie oczywiste. No i proszę Państwa, uruchomimy ten pojazd, uruchomimy samochód. Ile on przejechał, proszę Państwa? 5129 km jak na chwilę obecną. Ten przebieg oczywiście może nieco ulec zmianie, bo jest on, proszę Państwa, cały czas użytkowany jako nasz samochód testowy. Widzimy też wyświetlenia komputera pokładowego. No i teraz widzimy, jak wygląda tutaj ten panel środkowy po uruchomieniu pojazdu. Tak to wygląda. Tutaj podłokietnik, bardzo taki gustowny, jeszcze z taką wkładeczką. To jest wszystko jeszcze pachnące nowością. Jeśli chodzi o system multimedialny, możemy sterować tym pilotem zawsze podczas jazdy, natomiast na postoju możemy również dotykowo to wszystko obsługiwać. Nawigacja, kamera cofania, widzimy też czujniki cofania, kamera cofania wraz tutaj zmienia się położenie w zależności od tego, jak mamy ustawione koła, zmieniają się te gabaryty. Bardzo to wszystko czytelne.
No i cóż, tylko przyjeżdżać do nas z pieniędzmi i wyjeżdżać tak pięknym samochodem. Myślę, że każdemu takiego samochodu można życzyć i każdy nam takiego samochodu będzie mógł pozazdrościć. Mamy tutaj oczywiście też port na USB. Mamy tutaj, proszę Państwa, slot na przepraszam, slot na kartę SD oczywiście, dwa gniazda USB i w podłokietniku, tak jak pokazywałem wcześniej, 12 V. No i proszę Państwa, ile taki samochód kosztuje jako nowy? Już o tym mówię, już pokazuję. Tutaj mamy konfigurację dla wersji SkyPassion, dokładnie takiej wersji, w jakiej w tej chwili mam przyjemność siedzieć. Mamy całe wyposażenie wyszczególnione. Mamy wyszczególnione również dodatki, które zostały w tym samochodzie zainstalowane. Dywaniki welurowe, listwy ochronne, różnego rodzaju osłony pod zderzak, oświetlenie wewnętrzne diodowe, autoalarm, o którym wspominałem, oraz tapicerka skórzana w kolorze Pure White. I łączna wartość takiego pojazdu z tym wyposażeniem to jest, proszę Państwa, 165 625 zł. Dokładnie. Samochód cały czas jest na gwarancji. Gwarancja na ten samochód to są 3 lata. Dodatkowo możemy przedłużyć o 2 kolejne lata. Tak to wygląda w największym skrócie i uproszczeniu. Z prawdziwym smutkiem opuszczę to wnętrze i kilka słów Państwu przekażę tytułem podsumowania na zewnątrz pojazdu. Na koniec, proszę Państwa, kilka słów podsumowania. Tak pozwolę sobie oprzeć się o ten samochód, taka wysokość odpowiednia ku temu. Samochód jest niemalże nowy. Czym się różni od samochodu nowego? Na pewno ceną, z plusów. Z plusów również to, że będzie dostępny, można go odbierać od nas w zasadzie na początku grudnia, kiedy przyjedzie do nas nowy samochód testowy. Natomiast z mankamentów, które powiedzmy sobie działają tutaj na minus odnośnie w porównaniu z samochodem nowym, to jest to, że ma on pewien przebieg 5000 km z haczykiem niewielkim. Myślę, że to nie jest jakiś wielki problem. No i tyle. No i tyle tak naprawdę. No kwestia, że Państwo nie będą sami zdzierać folii z siedzeń. Nie wiem, czy to już taki wielki minus. Tak więc zachęcam do tego, żeby przyjeżdżać do nas do Łysomic, żeby oglądać te samochody, żeby oglądać je również na stronach internetowych, na których się wystawiamy. To jest Oto Moto Gratka, Toyota Pewne Auto oraz strony internetowe naszych dealerów Toyoty w Toruniu oraz Mazdy w Łysomicach. Tamte samochody są wystawione, można dodatkowo jeszcze obejrzeć zdjęcia. Jeśli film Państwu nie wystarczył, można dodatkowo przejrzeć sobie specyfikację tych pojazdów. No i tyle. Zapraszam, żeby do nas przyjechać, obejrzeć ten samochód na żywo. Dziękuję, do widzenia.